Dobra. <laughs> Mordor.
Osgiliath.
To jest ten Osgiliath, to.
No. Tutaj właśnie będzie zaraz Faramir biegł.
Okej. A na śmierć?
No.
Mhm. Znaczy on przeżyje ostatecznie w sumie.
Ostatecznie tak.
Nie wiem. Aha. Że to zapis. Stone. To Legolasa będzie blokować.
Idź tam, biegnij.
Gaci, gaci, gaci.
Czekaj, to już tam się będziesz spinać?
Nie wiem, to weź ty idź teraz. Ja tam mam zablokowane, zobacz.
Nie wiem, to mi po... Nie możesz mieć zablokowane. Idź tam, idź.
Już. O kurwa.
O kurwa.
<laughs> Chyba ale chuj. Me. To jeszcze raz.
Ojechał?
<laughs> Me.
Kurwa.
Czekaj, zrobimy widzom kurwa pranie mózgu. <laughs>
Kurwa, padaczki dostawa.
Jak ktoś ma kurwa... Jak to się nazywało? Epilepsję, kurwa, proszę nie oglądać.
Słyszysz, jaki motyw idzie?
Co jest?
Motyw muzyczny.
No, no.
Ride of the Rohirrim.
No ta.
Zajebisty kawałek, jak kurwa tam.
Right now. Nie, right now.
Ta.
Right for ruined.
<laughs>
The world's ended. <laughs>
The Red Dawn chyba jeszcze było i The World's Ending.
Tak.
Death!
<laughs> Dead! <laughs>
To kurwa na ścianę tam żurpił, kurwa, ten stary.
Dobra. <laughs>
<laughs> O kurwa.
Ja ten, właśnie ten Raid of Rohir to w sumie to...
To cum bucket był, kurwa.
Co?
Cum bucket.
Kampak. Szuflada na siki. <laughs>
To jest się powiedzieć, przerwałem się.
Ten rajd Rohirów to ja miałem sobie na streamie ustawione, jak ktoś mi rajda robił. Kowe takie.
What did you see?
No ale cóż.
There was a white tree in the courtyard of stone.
Warto powspominać, kurwa.
It was dead.
<laughs> Zonk.
Sauron moves to strike the city of Minas Tirith.
They must be warned.
They will be. I ride for Minas Tirith. I won't be going alone. Rohan must be ready for war.
And Rohan will answer.
Ojej.
Muster the Rohirrim.
Where was Gondor?
<laughs> Where was Gordon?
Assemble the army at Dovehouse.
<laughs> Gdzie był Gordon Ramsay?
As many men as can be found.
<laughs> Gondor.
We ride for
<laughs>
Kurwa, dawaj.
A ja się denerwujecie, przepierdolę.
5 garniturów mam. Kurwa, nie będę szedł do Gondoru.
Idę albo nie idę. No.
Okej, i co? Ja dalej idę, tak?
Gdzie jest Smoluch, Migol?
O kurwa, pa. To przełęcz, będziemy zaraz duchami ten napierdalać się.
Wow. To była moja ulubiona kurwa scena.
Tak?
No. Chuj lubiłem te duchy. Znaczy Szeloba i te duchy to pro. Masakra. Ty wiesz, że...
<laughs>
<laughs> Scenie z duchami.
Did you know? <laughs>
<laughs> Używali prawdziwych kurwa hełmów robionych ręcznie. Setki tysięcy.
A wiesz, na początku mieli tylko kilka czachek zrobić, ale Peter Jackson mówi, że za mało, za mało, za mało i w końcu zrobili tak do chuja, że
No. Mhm. <laughs> No. I tam jest jak scena, jak te wszystkie czaszki się wysypują, nie?
mówi, że będzie za dużo. No.
Że to kurwa normalnie prawdziwe.
To nie są prawdziwe czaszki.
6,000.
Znaczy, no nie prawdziwe czaszki, ale zrobione ręcznie, nie? To nie
No tak.
Less than half what
jest CGI.
To nie jest CGI.
I'd hoped for.
No.
No miało być kilka, a potem już to CGI, a potem kurwa dawaj, dorabiamy, dorabiamy, dorabiamy i
6,000 will not be enough to make the lines anymore.
<laughs> No.
najbaj tych czaszek.
W ogóle kurwa ręcznie szyli te wszystkie stroje, wszystko, co nie? Na zamówienie. Pojebane.
Trzeba kiedyś obejrzeć ten making of jeszcze raz.
<laughs> Ale widziałem ten...
O.
O kurwa.
Wargi. O kurwa. Pa!
Masz ten?
Mhm.
Sacred Flame? <laughs>
<laughs> Dawaj. Mam Speak with the Dead.
I take my leave.
Tak.
Turna Dead. <laughs> Czemu kurwa złoty kaptur?
Erlandziu.
<laughs> Erland.
<laughs> Co ty to kurwa robisz?
<laughs> Erland. <laughs>
<laughs> Przyszedł robić dyrdy małe zobacz.
Dwell in the mountain.
<laughs> Holy shit.
They answer to no one.
Dawaj miecz, nie pierdol.
They will answer to the King of Gondor.
<laughs> No w sumie scena, jak Aragorn zostaje królem, też kurwa ciężka.
Flame of the West, forged from the shards of Narsil.
God damn.
The man who can wield the power of this sword can summon to him an army more deadly than any that walks this earth. Put aside the ranger.
<laughs>
Dawaj identyfikację na miecz rzuć, kurwa. Kontroluje duchy, aha. +1 do trafienia i do obrażeń.
Plus 4 do charyzmy.
Then let us go.
<laughs>
Long ago, the men of the mountain swore an oath to the last king of
<laughs>
Plus 10 do Big Dick Energy.
Gondor to come to his aid, to fight.
Holy shit.
But when the time came, when Gondor's need was dire, they fled, vanishing into the darkness of the mountain.
Dodatkowy feat ma, Sigma Male. Unlocked. <laughs> I nie boi się śmierci pod ziemią.
And those who cursed them
I
<laughs>
lay to rest until they had fulfilled their
do not fear death. <laughs>
<laughs> Tak.
The way is shut,
Plus do widzenia w ciemności w jaskiniach.
Kurwa.
made by those who are dead.
<laughs> To do widzenia.
<laughs> To do widzenia. <laughs>
Zapomniałem napisów włączyć.
Słucham?
Zapomniałem napisów włączyć.
Nie, już przestało przeszkadzać.
Dobra, włączę. A wiesz, może widzom przeszkadza. Wstydzę się powiedzieć.
Nie widziałem, żeby narzekali.
Subtitis. Jest.
Jest.
<laughs> Resume.
Deltor!
Gdzie jest, kurwa?
I see shapes of men
Ja pana elfie.
AvFenNeal.
and of horses.
O kurwa, skacze, ja pierdolę.
<laughs> Kitka ci się ruszył.
Pale banners like shreds of cloud.
Robię 720.
Spears rise like winter thickets through a shroud of
<laughs>
<laughs> Kurwa miota.
mist.
Wow, wow. <laughs>
Inside joke. O, widzisz, te czaszki to nie CGI, mordeczko.
Tak, o te wszystkie robione są ręcznie, kurwa.
<laughs> Tak właśnie. No, ty się król, kurwa, ty się król.
Ej, tu się do wykopania, krasnolud, ty kurwa w ziemi robisz.
<laughs> Ja?
No, kop kurwa.
<laughs> Jo? No nie umiem.
Kto pod ziemią mieszka? Ja słyszałem, że się z jajek wykluwają krasnoludy. To prawda?
Krasnoludy. <laughs> Ała!
<laughs> Co? Nie wiedziałem, że jedno HP masz, kurwa.
<laughs> Nie dość, że kurwa puncha mi zajebał, to o ty, pomóż mnie. Mi pomóc.
Machaj, ty.
Że utknął se. A! No i co teraz? Czekaj, może on musi to zrobić.
O! Ej. O.
Kurwa, on też utknięty. I zbudowałeś to trochę.
<laughs> Dodałem skarb.
Ciekawe. Jak tyś tam przeszedł?
Normalnie.
No dobra.
O.
Dawaj, kurwa.
Ała!
<laughs> To czemu ty na strzała padasz?
Chodź, kurwa. <laughs> Masz.
<laughs>
<laughs> No nie wiem, ty też na strzała wtedy padłeś.
The dead are following. They have been summoned.
Ja myślałem, że ty miałeś full i chyba miałeś w takim razie.
O, no, chyba tak. Trzeba to przetestować, jak to Gimli. No.
O kurwa. Teraz będzie walka to, nie?
No. Morgul Legolas też. Czy ja mogę tym mieczem rozpierdalać, tak? Mogę.
O kurwa. A bo to Isildura miecz, on napierdalał to no.
No tak.
Dawaj, kurwa, rozpierdalaj wszystko.
<laughs> Przed ja lubię.
Mam dym. A! Kurwa!
Wypierdalaj.
Ała, nie! <laughs>
<laughs> Spoko. Wojna wymaga poświęceń.
To mam spiczaste uszy, to przeszkadza, tak?
<laughs> Poświęcę się. <laughs> Cicho.
<laughs>
Wiesz, jak mi nie przeszkadza, ja nie jestem rasistą, ale jak będzie okazja, będę się bił. <laughs> Tak, żeby nikt nie widział, żeby myśleli, że to przypadek.
A! Kurwa, bijo! Pomóż.
Lepiej.
Pierdolę. Czemu to Legolas się boi tych? No. A, bo przecież kurwa on i tak nie może bić żadnego, nie? Te strzały przelatują przez łeb.
Mm.
A!
<laughs> Kasę ci zabieram.
Don't do that, please. Kurwa, nie. Złodzieju, kurwa.
<laughs> Weź mi się denerwuję. Pierdolę.
Kurwa, ty nie jesteś moim królem, ja na ciebie nie głosowałem, kurwa.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie chuj. Nie ma demokracji.
Wiesz, dlaczego to się nazywa demokracja? Bo jeszcze pełnej wersji nie wypuścili.
No. <laughs>
<laughs> Masz, układaj to. Kurwa, jak wystrzeliło. O! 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 O!
No to kurwa nic się nie układa, te.
No wejdź tu na górę, o. Przez tę kratkę.
Czy tam też mogę iść? A tu, dobra. O!
Co użyłeś?
Drabinę.
O.
A? I chuj se spadłem.
Gdzie to rzeczy? Niedobrze. Z powrotem wchodź. O! O!
<laughs>
<laughs>
O kurwa. Och. A, no i to chuja i tak tam nie pójdę.
No ale nie tu. Po prawej tutaj, przy samej ścianie po prawej masz bramę, o tu. To masz zjebać.
Co, no nie mam skoczyć. Nie.
O, dobrze.
<laughs>
Wiesz, że we Władcy Pierścieni, czy wiesz, że
Yes.
czasami Legolas ma niebieskie oczy, czasami brązowe?
No.
Bo zapomnieli mu parę razy włożyć tych kontaktów.
Okej.
Szkieł kontaktowe. <laughs> I zostawili już, bo nie było jak w postprodukcji tego <laughs> kurwa zmienić.
<laughs>
<laughs>
Ale to jak? Nie mogli kurwa ty?
Co?
CGI?
No nie bardzo.
Czemu nie?
No bo wtedy to nie było takie łatwe. Wiesz?
No ale to kurwa Golluma zrobili przecież całego.
No tak, ale to Gollum miał, wiesz, był na tym, jak on się nazywa.
A no tak, no.
Kurwa, na strój ten był.
To te kurwa motion capture, tak?
A tu we wszystkich scenach, kurwa, Legolasowi te oczy, kurwa, kolory. No.
Mhm. No co no.
Zostawili. Zobacz, czy możesz to pociągnąć. Jak Gimli.
Nie wiem, nie mogę tego Gimli pociągnąć też.
Próbowałeś?
Nie?
Aha, okej.
No dobra.
Okay.
<laughs> Z minus do inteligencji, słuchaj właśnie.
Może po prostu nie wie, czy może.
<laughs> Ale jebło. Może. O!
Masz jeszcze ciekawostki jakieś fajne?
To jakieś ciekawostki znowu.
No.
Mówię tyle, że kurwa ten aktor, co grał Golluma, to był nominowany do Oscara, ale go nie wygrał ogólnie, no bo jakby ta, no bo no kurwa, no Gollum to nie była po prostu postać, postać, nie?
Andy Serkis.
W sensie on kurwa, on nią grał wszystko, co nie? Tam wszystko grał.
Mhm.
Jakby kurwa tylko, no animowana była kurwa tylko no, jak to się mówi? Znaczy kurwa nie wygrał Oscara tylko dlatego, że Gollum była animowana postać, nie?
Tak, wiem. Mhm.
Mimo że kurwa na jego ciele po prostu, że on kurwa swojego ciała użyczał kurwa do animacji, nie?
Tak. W jednej scenie jego ślinę widać prawdziwą.
I tam no.
Jak artykułował coś Gollumem i po prostu, wiesz, tak ślina mu uciekła z buzi i to się dostało do filmu, nie?
Mhm.
Więc w jednej scenie widać jego ślinę.
Mm. No, no.
<laughs> To jest jego cała, jakby taki fizyczny wkład. <laughs> Można powiedzieć, widoczny.
I tam widać w postprodukcji normalnie jak on kurwa tam, wiesz, jak normalnie w rzece, ta w rzece tam skacze kurwa.
Ta, się taczą po tej rzece, kurwa, no. Łapał te ryby.
No, no.
Ta. A jeszcze nie było takiej kategorii właśnie na tych, kurwa, postaci, nie?
Mm.
Z drugiej strony on był drugim reżyserem Hobbita.
Serio.
We dwóch z Jacksonem reżyserowali.
Ciekawe.
Grał też w Marvelu, w Avengersach różnych. Aragorn!
Wait. Rozdupcam. A jak ja mam tam wejść?
No tutaj skrzynka ci zapytałem.
Aha, <laughs> no tak.
O, kurwa. Odejdę, bo to mnie zajebiesz. Ty nie patrzysz, kurwa, no, na oślep.
<laughs> Ja nie patrzę, ja tylko macham. Dobra. <laughs> Jest jak jest.
Siek, siek.
Sru. <laughs> Kurwa. Mi przypomniało, jak to kurwa ganiał za nimi. Ledwo oddech łapał.
<laughs> We dwarves are natural sprinters. <laughs>
<laughs> O.
O, o. O.
Holy shit.
A, cóż, kurwa.
Bezcześcimy zwłoki, <laughs> kurwa, jak na króla przystało.
Kurwa, nie. A, bio. Pomóż, kurwa. Aragorn, syn Arathorna. To mam twojego starego... O kurwa, tak mi pomogłeś?
<laughs> Słabi giną. <laughs> Słuchaj, w moim królestwie nie ma słabych. <laughs>
Ja na ciebie nie głosowałem, powtarzam.
Nie chciałbym twojego głosu. Hmm? O kurwa.
Ała, ała. Kurwa, podziubało mnie tam, jak skoczyłem.
<laughs> Korona cię chyba podziobała. Oła!
No, wiesz?
What the shit? Co tu trzeba robić?
Coś strzelić trzeba? Co trzeba zrobić? Tutaj się jest do rozjebania, nie wiem, czy ty potrafisz rozjebać. Słaby ten miecz.
Nope. No, wyjebie go chyba. <laughs> Na co miał?
Nie widzę, żeby tu strzelić można było coś. Nie mam żadnej łopatki.
Tylko on się cały czas spawnuje tutaj, nieważne kurwa kiedy pójdę.
E! E!
A widzisz? Jak się odejdzie, to on znika, nie? Jak się podejdzie?
Może musisz się rozjebać? Idź do. O, zobacz, może tu skocz. Hop. O, pa. Ale zostawię. O! Idę.
Sru.
No tu ognisko trzeba palić.
Mhm.
<laughs> Zbudowałeś to, żeby wejść. O, z tej strony.
<laughs>
Myślałem, że na dół ci gdzieś, kurwa, przerzuci. O, skarb.
O kurwa, rozwiązałeś zagadkę. Sagali.
Easy.
Tajemnica Sagali. Kto wie, co to jest? To jest na tyle stary, że wie, co to jest tajemnica Sagali.
Nie wiem.
I kiedy oglądamy.
I don't know.
Who enters my domain?
Ale to jest Issei Sagawa. To mi się skojarzyło.
A jak myślisz? A jak? Kurwa, wiedziałem, że się odezwiesz. Wiedziałem, że słuchasz jednym uchem. Że się dogadamy.
Co to jest?
Tajemnica Sagali?
No.
Zajebisty kurwa serial.
Okej.
Za naszych czasów.
Okay.
O tajemnicy.
O tajemniczy Sagawy to. A kurwa. Będę musiał zobaczyć, słuchaj. Ci interesująco brzmi.
The way is shut.
Pokażę ci potem.
Now you must.
Ale ma wąs.
Zobaczysz, jakie to jest kurwa cudo.
O holy shit dance.
Za dzieciaka kurwa się oglądało.
Dobra, patrzymy w tropy.
Jeszcze były zajebisty serial, jeszcze były Dwa Światy, kurwa. Co tam kurwa prądem ładowali z rąk. Aszka była. <laughs>
Wow, co tu się odjebało? Został.
Z waszych czasów? Biało-czarne? <laughs> Kurwa, tak.
<laughs>
Mieliśmy kiedyś biało-czarny telewizor.
W radiu oglądali, słuchaj.
<laughs> W radiu oglądaliśmy.
Nie było telewizora. <laughs>
Who enters my domain? Wyjdź mnie z mojego domu.
Mogę ich napierdalać wszystkich? Holy shit. Chyba nie.
Śmieję z ciebie.
No, wyjebia.
Nie kojarzę, ale pamiętam 7. O, 7 życzeń też było zajebiste. A wow, pamiętasz? <laughs> Oj, Dulax. Pamiętasz wow? Kurwa, to było mega. 7 życzeń. Ta piosenka chyba fajna była. Nie pamiętasz wow? Ja pierdzielę. O, już? A! Kurwa!
<laughs> Te czaszki nie były udawane, słuchajcie.
A, czaję się. <laughs>
Ja wiem, ja najlepszy fan. Największy. Czekaj.
Aj, bio. Pomóż, kurwa.
Co jest? Tu mi się kurwa pad złączył?
Biją mnie, nie ma...
A ja jestem tym, Legolasiem.
Czemu ja...
Co jest kurwa? To ja jestem...
No weź idź do góry.
Ja Legolasem jestem, ale... Nie wiem czemu, nie wiem kurwa, przed chwilą byłem Aragornem.
Czemu się zmieniliśmy?
<laughs> Myślę, że jestem cały czas nim.
Bierz tego Aragorna, ja wezmę Legolas.
Nie.
Mój Legolas.
Mój.
Mój ci on. Widzisz? On nie chce tobą.
Trajo.
Próbuje cię wygnać ze swojej głowy.
<laughs>
O, release me, demon. <laughs>
Kurwa, tylko nie Delta. Miau. Wypierdalaj.
Kurwa.
Taki kurwa śmiech jakby palił przez 40 lat, kurwa, dwie paczki papierosów dziennie.
<laughs>
A.
Kurwa, co jest?
Y naciśnij.
A znowu mnie zmieniło.
Tak, jeszcze raz.
Kurwa.
I nie naciskaj w ogóle tego Y, bo to nam każe po prostu postać zmienić, bo się boję. Weź tego ducha zabierz ode mnie.
To mogę skoczyć, aha. Kurwa.
No ale Akademię Pana Kleksa to chyba każdy pamięta, nie?
No to miałem lekturę w podstawówce z tego. Kurwa.
Może palił tego nie wiesz? Czemu tak wygląda teraz? Zielony cały.
Rozjebał.
Ja zajebiście lubiłem piosenkę, kurwa, Meluzyna.
Kurwa, z której strony to jest, tu? Na mi łeb.
Now you see me? Ja tu postoję. Bezpiecznie jest. Tak nic nie robię. Ara, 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 Aragorn.
Dawaj, zajeb mu.
Ara, ara.
<laughs>
Ara, ara.
But the king of Gondor may command me.
Isildur's hair?
<laughs>
<laughs>
Nice joke. Isildur had no hair. <laughs> He was bald, man.
Meluzyno, Meluzyno. Jeszcze się napierdala chciał.
<laughs>
Dziki. We fight.
O. Będzie strzelanie w tego, w Petera Jacksona.
Peter Jackson. O właśnie. Did you know?
<laughs>
<laughs> Czy wiedzieliście, że Peter Jackson zagrał w każdym z tych trzech filmów rolę?
Tak jest.
W jedynce zagrał kolesia, który żarł marchewkę, jak hobbity przyszły do Bree i szły do karczmy pod rozprukanym kocykiem.
No mówiłeś. <laughs>
W dwójce grał w Helmowym Jarze, jak rzucał kamienie na orków, którzy wchodzili po tym, kurwa, wiesz, po tym głównym tym moście.
A w trójce grał właśnie Bosmana tutaj pirackiego i dostał strzała od Legolasa.
Ty, daj mi może kurwa przerwę sobie zrobię, co coś zjem, kurwa, dobra?
Nie ma przerwy. Nie.
Nie ma?
Nie ma przerwy tobie.
A, zrobię tak czy siak.
Dobra, to chuj. No. <laughs> No to słuchajcie, czaty, zrobimy przerwę tak czy siak.
<laughs> No.
Zrobimy krótką przerwę.
Daj mi chwilę.
Ja też coś tam sobie wrzucę na ząb albo przyniosę do chrupania, sobie jakieś coś do picia. I widzimy się za parę minut. Tutaj Delta możesz lecieć, jak coś to ja tam już.
No, to ty może sobie diabło, kurwa, wezmę.
Continue story. Będzie jakiś ten filmik.